Takie znaleziska należą do rzadkości, nie tylko w skali kraju, ale także w skali światowej. Grupa historycznych zapaleńców we współpracy z Nyskim Muzeum odkryła prawdopodobnie miejsce, gdzie zatopiony jest radziecki czołg. Wojenny relikt od ponad siedemdziesięciu lat ma spoczywać w mule na dnie stawu jednej z podnyskich miejscowości. Niebawem może zostać wydobyty. Jest wtorek, dziesiąty dzień marca. Marcin Miłkowski, witam i zapraszam na najświeższe wiadomości z regionu. Dziś między innymi o miłośnikach gier planszowych, którzy rozpoczęli zmagania w turnieju o Puchar Fanaberii. A także o kolejnym fenomenalnym występie kabaretu Hrabi, który na dodatek złożył w Nysie dość niespodziewaną deklarację.
Możemy zrobić program, powiedzmy, o borsukach.
To może być znalezisko, o którym głośno będzie w całym kraju. Grupa miłośników historii i poszukiwaczy skarbów trafiła na trop czołgu z okresu drugiej wojny światowej. Maszyna prawdopodobnie jest zatopiona w stawie nieopodal Nysy. Jeszcze w tym tygodniu pod wodę zejdą płetwonurkowie. Ich zadaniem będzie potwierdzenie, czy historyczny relikt rzeczywiście tam się znajduje.
Takich odkryć w Polsce było jak do tej pory zaledwie kilka i zawsze były głośnym wydarzeniem związanym z ogromnym zainteresowaniem mediów, kolekcjonerów, miłośników historii i zwykłych ludzi. Nieczęsto zdarza się bowiem dokonać historycznych odkryć takiej wagi, dosłownie i w przenośni. Chodzi o zatopiony w stawie w jednej z podnyskich miejscowości czołg.
Radziecki czołg z ofensywy, jaka, jaką wojska radzieckie tutaj toczyły właśnie w połowie marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jest przypuszczenie, że jest to lekki czołg. Tam są dwa modele podawane, T K sześćdziesiąt lub T K siedemdziesiąt.
Informacje o czołgu od końca wojny krążyły po wsi i były przekazywane od świadków, którzy go widzieli.
Przekaz był powielany przez bardzo wielu, wiele osób. Do, do mnie dotarło co najmniej z trzech, czterech kierunków, od czterech, czterech osób, które się zupełnie nie znają. Potwierdził też dyrektor muzeum, którego e, relacja też wskazywała na to, że coś w tym jeziorku może być.
Wszystko miało się dziać w trakcie prowadzenia przez wojska radzieckie ofensywy. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku została przeprowadzona tak zwana Operacja Opolska, której celem było wyrównanie frontu sięgającego na północy aż do Wrocławia.
To było o tej porze roku jak teraz. Była normalna zima, a więc było przykryte wszystko śniegiem. Ta, niewiel-, ta niewielka sadzawka była pokryta lodem. Ten czołg przynajmniej tak wynika z relacji, jest to dosyć wiarygodne, podjął próbę schronienia się za skarpę przed ostrzałem od strony zachodniej. Najprawdopodobniej załoga nie rozpoznała terenu i nie wiedziała, że pod nimi nagle znajdzie się tafla wody. Lód mógł się załamać i znaleźli się pod wodą.
Na to, aby dowiedzieć się, czy przekazy są prawdziwe, jest szansa jeszcze w tym tygodniu, bowiem pod wodę mają zejść płetwonurkowie.
W najbliższym czasie, w ciągu najbliższych kilku dni będą nurkowie z takim prostym sprzętem badającym. To jest, on może coś wykazać, może nie wykazać. No, tu magnetometr jest najbardziej wiarygodny. Na magnetometr też przyjdzie pora, tylko to jest już sprzęt raz, że skomplikowany, dwa, że kosztowny, więc na razie sprawdzamy to najprostszymi metodami, które są dostępne i zobaczymy, co one pokażą.
Jeśli wykażą, że czołg rzeczywiście znajduje się pod wodą, to może być to odkrycie, o którym głośno będzie w całym kraju.
Można przypuszczać, że do lat sześćdziesiątych sporo takich wraków, zarówno czołgów, jak i samolotów tutaj było. Natomiast już później lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i do dzisiaj, no ja nie słyszałem o takim e, znacznym znalezisku tutaj na naszym terenie.
I jeżeli ten czołg tam jest i jest rzeczywiście zatopiony w mule, bo ten muł był tam od początku, może nie na taką skalę, jaką jest teraz, to czołg jest zachowany w świetnym stanie. To jest w środowisku beztlenowym, czy to torfy, czy to bagno, czy to muł, rdza się nie rozwija. Wszystko łącznie z wyposażeniem bojowym jest zachowane w stanie doskonałym. Trzeba też pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy, która umyka wszystkim łowcom przygód. Oprócz tego, czy on będzie miał tam malunek i będzie miał napis Rudy sto dwa, bo już takie te pytania też były. Trzeba pamiętać o jednej najważniejszej rzeczy, że ten czołg jest też mogiłą. Jeżeli on zatonął z załogą, to bez względu na to, czy to jest załoga niemiecka, rosyjska, czy jakakolwiek nie byłaby inna, należy tym ludziom szacunek przede wszystkim.
Jeśli uda się potwierdzić, że czołg rzeczywiście znajduje się w stawie, to trzeba będzie jeszcze go wydobyć, a to skomplikowana procedura, bo wymagająca udziału wielu służb. Po ewentualnym wydobyciu czołg niemal na pewno nie zostanie w Nysie i zostanie przekazany do któregoś z większych muzeów. O tym jednak, gdzie trafi, zadecyduje konserwator zabytków.
Na przestrzeni ostatnich kilku lat światowy rynek gier planszowych rokrocznie odnotowywał kilkunastoprocentowe tempo wzrostu. Wielu badaczy rynku zachodzi w głowę, jak to się dzieje, że w dobie dynamicznie rozwijających się technologii informatycznych i internetu nie odchodzą do lamusa gry, gdzie zamiast joysticka i monitora używa się papieru, kości oraz kart. Moda na planszówki ogarnęła także Nysę, a ich miłośnicy rozegrali pierwszy etap turnieju o Puchar Fanaberii.
W ostatnich latach w Polsce popularne stały się cykliczne spotkania z planszówkami w pubach i w klubach. Nyscy miłośnicy tych gier swój azyl znajdą w Fanaberii.
Obecnie co tydzień przynajmniej dziesięć osób się spotyka regularnie, żeby pograć w, w, w miłym gronie. Organizujemy co weekend, są to zwykle soboty, rzadko niedzielę. Spotykamy się od godziny szesnastej do mniej więcej dwudziestej drugiej, gramy w różne gry, każdy oczywiście w to, co chce. Spotkania są, są bezpłatne, każdy, każdy może, może na nie przyjść i miło, miło spędzić czas.
Gier do wyboru jest cała masa. Jeśli kojarzą się nam tylko z nieśmiertelnym Chińczykiem czy warcabami, możemy być naprawdę zaskoczeni. Co wybierzemy, zależy od tego, ile mamy czasu i cierpliwości do zapoznania się z zasadami. Ale tak naprawdę wystarczy plansza i grono planszówkowych zapaleńców, aby świetnie się bawić.
Uwielbiam gry planszowe, zawsze lepsze niż iść do sklepu na piwo. Tylko czasami ciężko o y, konkretnych ludzi do gier, więc jak tylko dowiedziałem się, że tutaj te rzeczy się dzieją, to y, co weekend jestem i znajduję odpowiednich ludzi do odpowiednich gier.
Lubię grać z rodzicami, często dość gram. Fajne gry tu poznaliśmy, już niektóre stąd, które tu poznałem, kupiliśmy. I w ogóle jestem zadowolony z tego, że tu chodzę.
Ci, którzy twierdzą, że planszówki nie są w stanie dostarczyć odpowiedniej dawki emocji i adrenaliny, są w wielkim błędzie. Emocji podczas rozgrywek nie brakuje, zwłaszcza kiedy na horyzoncie pojawia się cenne trofeum, w tym przypadku Puchar Fanaberii za zwycięstwo w turnieju.
Jakie dajesz sobie szanse na tym turnieju?
Wysokie, wysokie. W pierwszej dziesiątce będę.
Chcieliśmy spróbować coś innego w Nysie i dlatego zorganizowaliśmy.
Zapraszamy wszystkich uczestników, można zapisać się jeszcze w przyszłym, w przyszłym tygodniu. Mamy też akcyjne nagrody.
Wcale nie trzeba być starym wyjadaczem, który połamał zęby na planszówkach, aby wziąć udział w turnieju. Podczas trwania rywalizacji uczestnicy zmierzą się ze sobą w czterech grach.
Mamy tak, cztery rodzaje gier. Trzy są bardzo proste, tak naprawdę zasady się tłumaczy w pięć minut, a jedna jest trudniejsza, chociaż jest do zrozumienia, jest do zagrania, więc nie ma problemu.
Kto już się w planszówki wciągnie, temu trudno przestać. Ale co tam w końcu, to niegroźne uzależnienie, a zabawy przy tym co niemiara.
To od jak dawna grasz w planszówki?
No tak, no już cztery lata może nawet.
Mhm. A czy, co takiego jest fajnego w planszówkach?
No, można się odprężyć od różnych ciężkich, no, spraw, które były.
Zaczęło się kilka lat temu od prostych gier typu Travian, Carcassonne, no a teraz już wolę cięższe, ale mam też te, te prostsze dla, dla początkujących, żeby wciągać większą liczbę osób do, w tą fanaberię gier.
Bo jak już powiedzieliśmy, wciągnąć się naprawdę łatwo, co potwierdza także nasza redakcja. Kto już łyknął planszówkowego bakcyla i w domowych pieleszach próbuje rozwijać swoje umiejętności stratega czy zdolności logiczne, ma wreszcie miejsce, gdzie może zaprezentować swój kunszt.
Bardzo dużo osób gra gdzieś tam sobie Po domach. Jeszcze na pewno nie, nie dotarliśmy do wszystkich, staramy się przez Facebook też jakoś, jakoś, jakoś po szkołach. Chcielibyśmy oczywiście, żeby jak najwięcej osób tutaj przychodziło, jak, naj, jak najbardziej się rozwijało nasze środowisko planszówkowe.
A na koniec przypominamy, turniej o Puchar Fanaberii wciąż trwa.
Zapraszam wszystkich serdecznie do udziału, do świetnej zabawy, atrakcyjnych nagród.
Zatem alea jacta est, czyli kości zostały rzucone i niech wygra najlepszy. Senat przyjął nowelizację kodeksu karnego, która zaostrza kary za wykroczenia drogowe. Czego mogą się spodziewać kierowcy? Pod lupę brani są przede wszystkim piraci drogowi oraz ci, którzy siadają za kółkiem na podwójnym gazie. Oprócz dotkliwszych kar finansowych czeka ich także utrata prawa jazdy. Pirat drogowy pędzący z podwójną dozwoloną prędkością na terenie zabudowanym straci prawo jazdy od ręki na okres trzech miesięcy. Na delikwentów, którzy mimo to wsiądą za kierownicę, znajdą się także paragrafy, choćby takie jak wydłużenie kary z trzech do sześciu miesięcy, a nawet całkowita utrata dokumentów uprawniających do jazdy. Co więcej, prowadzenie pojazdu bez dokumentów po wcześniejszym odebraniu ich przez sąd nie będzie już wykroczeniem, a przestępstwem. Prawo nie zapomina także o kierowcach prowadzących pod wpływem alkoholu. Tym może grozić dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów oraz obowiązek instalacji w samochodzie tak zwanego alkoloka, czyli blokady alkoholowej dla osób skazanych za prowadzenie auta w stanie nietrzeźwości. To urządzenie, które można nazwać elektronicznym policjantem. Sprzęt bada trzeźwość kierowcy i w zależności od wyniku pozwala uruchomić samochód lub blokuje zapłon. Koszt urządzenia może wynieść ponad cztery tysiące złotych.
Od początku roku strażacy na Opolszczyźnie wyjeżdżali blisko dwieście pięćdziesiąt razy do palących się traw. Zły zwyczaj wypalania traw nie znika mimo grożących kar. Ogień nie tylko niszczy środowisko naturalne roślin i zwierząt, ale też może stanowić wielkie zagrożenie dla ludzi i ich dobytku. Policja i straż pożarna apelują jak co roku o rozsądek. Wciąż panuje jednak błędne przekonanie, że wypalanie traw przyczynia się do poprawy jakości gleby. Tymczasem stosujący taką metodę niszczą naturalną pokrywę roślinną, doprowadzając do jej erozji i wyjałowienia gleby. Wypalanie traw skutkuje też pożarami lasów, trudnymi do opanowania i szybko rozprzestrzeniającymi się, co skutkuje często dużymi stratami materialnymi, a nawet ofiarami śmiertelnymi. Za wypalanie traw grożą dotkliwe kary, nie tylko grzywna do pięciu tysięcy złotych, ale również pozbawienie wolności.
W styczniu informowaliśmy o powstaniu spółki P E Stal Nysa. Konsorcjum zostało powołane do tego, by wspomóc finansowo nyską siatkówkę i wprowadzić A Z S Stal Nysa do rozgrywek w najwyższej lidze siatkarskiej w kraju.
Trzy miesiące po uruchomieniu projektu w sobotę na konferencji prasowej władze spółki poinformowały o szczegółach działalności.
Spółka została zawiązana na początku grudnia. W styczniu władze nie chciały jeszcze informować, kto oprócz Stowarzyszenia Miłośników Siatkówki Stal Nysa ją tworzy. Podczas sobotniej konferencji taka informacja została jednak podana.
W skład spółki akcyjnej weszły jeszcze dwa podmioty. Spółka K V i spółka Mila. To są dwie spółki z o o, które aportem jakby weszły, weszły do, do tej naszej spółki. Udziały w tej spółce są następujące. dwadzieścia procent ma Stowarzyszenie Stal Nysa, dwadzieścia procent ma spółka Mila i sześćdziesiąt procent ma spółka K V.
Jak mówią twórcy projektu, spółka ma być remedium na finansową dziurę, jaka doskwiera stowarzyszeniu prowadzącemu klub Stali Nysa. Rokrocznie w budżecie klubu brakuje stu tysięcy złotych, a spółka ma tą kwotę zapewnić.
Stowarzyszenie boryka się cały czas z jakimiś problemami finansowymi. Potrzebowaliśmy pozyskać sponsorów, którzy te nasze finansowe zobowiązania będą mogli w jakiś sposób spełnić.
W jaki sposób spółka będzie zarabiać?
Myśmy w tej chwili zatrudnili już, zresztą we współpracy z Urzędem Pracy z Nysy, cztery pięć osób, które świadczy, które pracują u nas tam w spółce, są przedstawicielami handlowymi i sprzedają towary, którymi handlują właśnie te dwie spółki. I te pieniążki, które pozyskujemy z pracy tych ludzi, trafiają bezpośrednio do e, spółki akcyjnej. I to będzie nasz pieniądz, który my będziemy mogli zarządzać i w ten sposób pomagać stowarzyszeniu.
We współpracy po prostu z naszym sponsorem mamy plan stworzenia Stali Nysa jakby na nowo, tak? Odbudowanie wizerunku, stworzenie profesjonalnej drużyny sportowej, profesjonalnego klubu sportowego, który będzie mógł jakby być równorzędnym partnerem dla sponsorów w przyszłości, po to, żeby też jakby tą Stal Nysa móc sprzedać sponsorom, w tym sensie sprzedać, że, że oni będą chcieli się przy nas reklamować, tak? Żebyśmy mogli na przykład sprzedawać im powierzchnie reklamowe, żeby oni jakby, żeby klub był na tyle dobrze postrzegany, żeby chcieć przy nas się reklamować.
Póki co przed drużyną zamknięcie sezonu.
No, najbliższe mecze to końcówka ligi, zakwalifikowanie się, mam nadzieję, do pierwszej czwórki. No i walka o jak najwyższe miejsce. To, to, to chodzi o ten sezon, o ten sezon.
W najbliższych sezonach drużyna będzie chciała wejść do Plus Ligi, a pomóc w tym ma właśnie nowo powołana spółka.
Wspominaliśmy też o tym, że chcemy jakby awansować do P L S-u i po to też powstała spółka akcyjna, bo żadne inne struktury do P L S-u nie zostaną przyjęte. Musi być spółka akcyjna, żeby w ramach P L S-u funkcjonowała.
Więc y, tych środków pewnie będziemy potrzebować dużo, dużo więcej, tak? Grając w najwyższej klasie rozgrywkowej.
Równie ważne jest powstanie hali sportowej. Bez niej nie jest możliwe skuteczne pozyskiwanie sponsorów i wprowadzenie zespołu do Plus Ligi, na co też potrzeba środków i to niemałych.
Bardzo ważnym elementem będzie budowa hali sportowej, ponieważ świadczenia marketingowe, no też na tej hali, gdzie gramy aktualnie, nie jesteśmy w stanie jakby rozwinąć skrzydeł, tak? Pewne rzeczy nas ograniczają.
Budowa hali sportowej to jeden z priorytetowych projektów nowych władz Nysy. W budżecie na ten rok gmina przewidziała przeznaczenie dwieście tysięcy złotych na sporządzenie projektu. Budowa hali miałaby kosztować około szesnastu milionów złotych.
W niedzielę po raz kolejny Nysę odwiedził kabaret Hrabi i po raz kolejny rozbawił publiczność do łez. Było o kobietach, facetach, relacjach damsko-męskich, były życzenia dla wszystkich pań z okazji Dnia Kobiet, była również niespodziewana deklaracja przed naszą kamerą. Jak i co z tym wszystkim wspólnego mają borsuki? O tym w naszej relacji.
Co śmieszy kobiety, a co śmieszy facetów?
Nie, ale...
A kto to wie? Kurczę, kto to wie? To, to, to jest absolutnie nie, nie jest jasne.
Ja wiem, nie, nie, są takie historie. Na przykład nas, facetów, strasznie śmieszą damskie torebki. I to, co kobieta po...
Ale kobiety też.
To, co kobieta potrafi w, te, w tej torebce mieć. Natomiast chyba nie ma czegoś takiego jak poczucie humoru mężczyzn i kobiet. Mhm. To po prostu jest ogólnoludzkie poczucie humoru i to bardziej zależy od, nie wiem, od charakteru, już od, od, od wykształcenia, wrażliwości, otwartości. Natomiast płeć yy, nie ma jakiegoś indywidualnego yy, znaczenia w odbieraniu humoru.
Znaczy na pewno, na pewno w ogóle ludzi, bo jak mówiąc o kobietach, to chciałabym zaznaczyć, że mówimy o ludziach. E, <laughs> w ogóle ludzie, mężczyźni, kobiety e, i pozostali.
I pozostali.
I śmieszy ludzi to, co sami przeżywają, co sami czują. I wiadomo, że tematy damsko-męskie, relacji damsko-męskich wszyscy czujemy, bo wszyscy w jakiś sposób mamy z tym do czynienia.
Macbecie, mężu, małżonku, misiu, czego wypatrujesz w tych ciemnościach?
Przeznaczenia.
Jesteś upiornie blady. Cóż tam widzisz?
Śmierć.
Śmierć? A gdzież ona?
Tam.
Coś się rusza.
Kowal dziewkę rypie.
Na pewno nie naśmiewamy się z konkretnych ludzi, bo nas to w ogóle nie bawi. Natomiast z pewnych takich przywar, z pewnych e, jakichś takich e, wad, stereotypów, ale e, zawsze staramy się być w tym bardzo nieagresywni, żeby nie było w tym ani nawet krztyny jakiejś niechęci, nienawiści.
Stereotypów, stereotypów, no.
Jeżeli już się pochylamy nad jakąś słabością ludzką, to bardziej z życzliwością niż z jakąś taką, z taką naganą, z takim właśnie, z taką krytyką ostrą.
Ale głównym kryterium dla nas jest jednak y, sztuka, czyli to musi być y, podane, bo, bo, bo teraz pytasz o, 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 humor, o humor, z czego i tak dalej, czyli o, tak, o tematykę, a dla nas najważniejsza od tego y, jest sztuka, to jak to jest podane, y, to jak to jest zagrane, jak to jest napisane.
Bogowie, bogowie, zła to noc, dookoła ciemność, a z komnaty krzyk dobiega straszny. I po krzyku.
Możemy zrobić program, powiedzmy, o borsukach, nie? Wydaje się temat, o Boże, o borsukach, ale możemy zrobić ten program tak, jakoś ująć, zaskakuj, w jakiś zaskakujący sposób, jakiś, nie wiem, po, poszerzyć ko- kontekst, że będzie to zupełnie coś bardzo ciekawego i, nie wiem, filozoficznego i bardzo fajne i jeszcze śmiesznego.
Kurde.
Więc jesteśmy już blisko wręcz.
Fajnie, bardziej, że jakby charakterologi- charakterologicznie i fizycznie bardzo nam niedaleko do borsuków, no to myślę, że faktycznie może warto się zastanowić.
Bardzo nam niedaleko.
Mam nawet pomysł na piosenkę o borsukach. Będzie fajno bardzo.
Jaki refren?
Refren?
Borsuk, borsuk, ty mój bracie.
Borsuk,
Tak, i w,
Przecież to
borsuk, iber, al.
będzie taki szybki walczyk.
oczywiste.
Borsuk, borsuk, bracie ty mój. O taki.
Aha, ha, ha, aha, ha, ha.
Oj, dyri, ucha.
Przegryziesz pieniek,
Takie
Przede wszystkim ucha.
pieniek.
różne.
Ucho musi być.
Mucha tak. Musi być, to jak ma być zabawnie, to ja.
Połączenie gęstego lasu i pani psa, borsuk.
Proszę Państwa, nastąpiła bardzo trudna sytuacja, w której obiecaliśmy zrobić program o borsukach i trzeba będzie dotrzymać słowa.
To borsuk powinno być.
I to poszło.
To poszło. To idzie cały czas.
Borsuk, borsuk,
Znaczy, to tylko, po, to tylko
Zapamiętaj.
ty mój.
pójdzie prawdopodobnie w Nysie, więc w najgorszym wypadku tylko w Nysie pokażemy program o borsukach.
Ale to idzie w internecie, więc pójdzie
Aha.
O kurde.
na całą...
Aha.
Czyli cały świat. Jak w internecie, to cały
Czyli w Nowym Jorku.
To cały świat.
świat.
Cały świat będzie czekał na program o borsukach.
O borsukach.
A najbardziej zainteresowane będą same borsuki.
Nie siorb zupy, nie ciąg nosem, jedz ze sosem. Nie mogę żyć, nie mogę pić, nie mogę być takim, jakim chciałbym być.
Chciałem powiedzieć, że Nysa to jest piękne miasto. Chodziłem, zwiedzałem i kobiety, które mieszkają w tym mieście, są równie piękne jak to miasto.
Naprawdę.
Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Nysy i wszystkie borsuki, które zamieszkują Nysę i okolice.
Tak. Powiem tak, proszę Państwa, następnym razem wracamy i gramy z kabaretem Jurki, program Aktorem w płot. Już teraz zapraszam.
Nie, jeszcze wcześniej, gdy powiesz tak, będziemy grali.
Przepraszam, cofam to.
Mamy, mamy zaległości po prostu, jeszcze nie zagraliśmy poprzedniego programu.
Czyli najpierw jeszcze Gdy powiesz tak, program o weselu, a później Aktorem w płot z kabaretem Jurki.
Dobra, to jeszcze mam na koniec jedno. Zdarzyło wam się kiedyś, że się publiczność nie śmiała?
Nie.
Nie, nie, nie ma takiej opcji.
Wystarczy?
Wystarczy.
To już wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie w piątek trzynastego marca. Do zobaczenia.